Mam przed sobą papieskie orędzie na Dzień Środków Społecznego Przekazu. Życie staje się historią. Bardzo piękny i inspirujący tytuł. Nie będę streszczał tego dokumentu, krótkiego zresztą, ponieważ każdy może je sobie przeczytać. Mogę opowiedzieć o tym, jak ono działa na mnie. Życie staje się historią to w istocie wielkie docenienie, docenienie pracy dziennikarskiej, reporterskiej zwłaszcza, takiej, która tkanie ludzkich historii, czy też ich wysłuchiwanie stawia w centrum materiału dziennikarskiego. To jest taki wielki hołd dla zawodu dziennikarskiego, reportażystów zwłaszcza, ale również jest przypomnieniem, uświadomieniem nam wszystkim, zarówno nadawcom, jak i odbiorcom, że każdy ma swoją historię, tylko tych historii w tym naszym takim przyspieszonym trybie życiowym nie za bardzo jesteśmy nastawieni na słuchanie, na to, żeby czyjejś opowieści wysłuchać, żeby ją przeczytać, żeby z drugim człowiekiem się spotkać. Więc opowieść staje się tutaj elementem spotkania między ludźmi. Z tego dokumentu przeziera też takie upodobanie papieża do, do wielkich dzieł literackich. Kiedy zacząłem to czytać, uświadomiłem sobie, że to jest papież, który kocha powieści, kocha opowieści. Jest tutaj wspomniany jego ukochany Dostojewski z konkretnym tytułem Bracia Karamazow. Są wyznania świętego Augustyna, są dzieje duszy świętej Tereski od Dzieciątka Jezus, a więc te opowieści, które są w dziele litera- w dziejach literatury religijnej, ale w ogóle w wielkiej humanistyce już mocno utrwalone. To, ten dokument pozwala uświadamiać, jak wiele fantastycznych rzeczy nie zostaje utrwalonych, również w literaturze, również w reportażu, ale tak naprawdę jest to dokument, który skłania do tego, żeby zastanowić się nad swoją opowieścią, swoją przeszłością, swoją pamięcią i być gotowym i otwartym na to, co mają do powiedzenia inni, bo kiedy czytamy jakiś dobry reportaż, książkowy zwłaszcza, kiedy ta narracja jest stosunkowo długa, no to uświadamiamy sobie, ile zwykłych, a fantastycznych historii krąży po tej ziemi, a nie zawsze jest, nie, nie zawsze są to historie spisane. Papież oczywiście nawołuje i zachęca do tworzenia i wysnuwania i tkania opowieści o życiu zwyczajnych ludzi. Nie, nie, nie namawia do tego, żeby to były opowieści pozytywne zawsze i wszędzie, ponieważ życie bywa różne. Natomiast nie uprawia, nie zachęca do uprawiania jakiejś propagandy optymistycznej, ale idzie trochę pod prąd tej narracji dziennikarskiej, że dobra wiadomość to, to zła wiadomość, więc zachęca do tworzenia takich opowieści, które będą rzeczywiście budujące, które będą nas wzmacniały w nas dobro, budziły nasz, nasz optymizm i wiarę w to, że nasze życie utkane przez Boga i stworzone przez Boga ma głęboki sens. Papieżu Franciszku bardzo dziękuję w imieniu dziennikarzy, jeśli mi tak wolno dziękować w ich imieniu wszystkich nas za to wspaniałe, inspirujące orędzie.